You call me up just to bring me down, and I cannot take it for a second round.
Dzień dobry moi drodzy, witam Was z powrotem na moim kanale, z tej strony Patrycja. W dzisiejszym filmiku, pewnie jak już widzicie po tytule, pokażę Wam moją rutynę po uczelni. Zbliża się sesja, a jeżeli mam być szczera, narobiłam sobie zaległości od marca, więc muszę się wziąć w garść i trochę to ponadrabiać, więc chciałabym zacząć to już wszystko nadrabiać, żeby wyrobić się terminowo z sesją. Później może Wam opowiem o tym więcej, ale właśnie wróciłam do domu i ze spaceru z psem. Mamy godzinę piętnastą i będę robiła sobie obiad, bo troszkę zgłodniałam, ale mam nadzieję, że taki study vlog Wam się spodoba i może też Was zmotywuje, żeby ponadrabiać zaległości, jakie macie w szkole, i zapraszam do oglądania. Przyniosłam sobie mój obiad i w ogóle mam wrażenie, że praktycznie w każdym study vlogu pokazuję, jak robię makaron. Ja nie lubię za długo siedzieć w kuchni, a go się przygotowuję po prostu najszybciej. A poza tym kocham makaron na każdy możliwy sposób. Ja bym się mogła wyprowadzić do Włoch. Zjadłam właśnie obiad i zanim wezmę się do nauki, klasycznie zrobię sobie taki plan działania w Notion. Jeżeli mnie oglądacie już od jakiegoś czasu, to doskonale wiecie, że uwielbiam Notion i nie, to nie jest w żaden sposób sponsorowane, to jest moje odkrycie i po prostu wiem, że ten temat też Was trochę interesuje. Na moim kanale są już dwa filmiki o tej aplikacji, gdzie pokazuję Wam tour po moim Notion plus taki mini tutorial, jak z tego korzystać i tak dalej. Ale ostatnio trochę mi się tutaj pozmieniało, więc uznałam, że pokażę Wam, jak to teraz wygląda. Przy okazji pokażę Wam też podstawowe opcje, z których korzystam, ale bez zbędnego przedłużania już Wam wszystko w skrócie opowiem. Na samym początku mam tutaj mój dashboard, taką stronę główną, gdzie mam odnośniki do innych ważnych stron. Jeżeli nie zapomnę, zostawię Wam w opisie link do mojego szablonu. Ta aplikacja jest darmowa, żeby mieć jakieś tam dodatkowe funkcje, które nie są potrzebne w codziennym użytkowaniu, można wykupić wersję premium, ale ja od samego początku Korzystam z tej darmowej wersji, więc w opisie, mam nadzieję, pojawi się link i możecie sobie pobrać mój szablon, jeżeli Wam się podoba. Moje Notion generalnie staram się zachować w takim minimalistycznym stylu, bo kiedyś jak robiłam multum stron, to koniec końców z żadnej nie korzystałam, a teraz wolę mieć takie pewniaki, z których wiem, że będę korzystać. I pierwszy odnośnik jest do mojej strony codziennej. Chodzę na nią najczęściej i jestem z niej naprawdę dumna. Na samym początku mamy tytuł, emotikonkę, jakiś motywacyjny cytat i pogodę w moim mieście. Znalazłam to gdzieś na Pinterestie i uznałam, że wkleję, bo bardzo ładnie to wygląda. Ale przechodząc do organizacyjnych treści, w Notion głównie planuję w systemie tygodniowym, bo taki sprawdza mi się najlepiej. Mam taki szablon, który wygenerowałam i co tydzień tworzę sobie nowy, wpisując miesiąc i dni tygodnia. Aktualnie mamy trzeci tydzień maja i mam zapisane najważniejsze wydarzenia, które mam w tym tygodniu. Ogólnie możecie sobie zmienić w tej aplikacji wygląd waszej strony, podpasowywać pod wasz aesthetic i tak dalej. Ja uwielbiam tą czcionkę serif. Możecie też zmniejszać lub zwiększać wielkość tekstu, ustawiać szerokość, czy chcecie mieć na całą stronę, czy może nie. Przechodząc niżej mam zakładkę miesięczną, gdzie planuję sobie, jak po nazwie słychać, miesiąc. I na tej stronie mam tylko kalendarz, co może wydawać się dość chaotycznie, ile tutaj tego jest, ale mam to zrobione w formie tabelki, żebym łatwo mogła sobie to segregować i filtrować. Na luzie można zmieniać sobie widoki takich tabelek, bo jest to forma tabelki, którą tworzy się za pomocą ukośnika. Dzięki ukośnikowi możemy sobie wklejać właśnie wszystkie różne tabelki, listy i tak dalej. Ja miesiąc lubię mieć w formie kalendarza, a wydarzenia wpisuję w różnych kategoriach. Mam kategorie takie jak przyjaciele, personal, social media, studia. Wystarczy, że kliknę sobie tutaj new i automatycznie ustawi mi się to w kategorię przyjaciele. A jak planuję miesięcznie, to kiedy kliknę plusik, tworzy mi się jakby osobna strona do tego wydarzenia. Boję się, że mówię trochę za bardzo chaotycznie, ale nie umiem inaczej tego wytłumaczyć, bo według mnie jedynym dobrym sposobem na naukę skorzystania tej aplikacji to jest bawienie się, tworzenie różnych tabelek i tak dalej. Ale jak planuję sobie miesiąc i żeby nie przytłoczyć się ilością tych wydarzeń, dodałam sobie filtr, który znajduje się o tutaj i macie do wyboru formę, z której możecie skorzystać. Ja korzystam z Tags, ponieważ kiedy chcę spojrzeć, co mam do zrobienia na studia, wybieram opcję studia i wtedy pokazują mi się tylko te rzeczy, które mam ze studiów. Kiedy zmienię na przyjaciół, wyświetlają mi się tylko spotkania z przyjaciółmi. Uwielbiam tą opcję, bo dzięki niej mogę sobie wszystko zaplanować w jednym miejscu i nie pogubić się w tym. Bo ja mam skłonność do tego, że lubię planować w różnych miejscach i potem nie pamiętam, gdzie co konkretnie zapisałam, a tak to tutaj mam wszystko. Takie tabelki możecie mieć w różnych widokach, wystarczy, że klikniecie Add a View i wyświetlają Wam się różne opcje, jak zwykła tabelka, tablica, w formie takiego timeline, kiedy planujecie sobie bardziej godzinowo, kalendarz, jak ja to mam w zwyczaju robić, jakieś listy czy w formie galerii i wtedy możecie wklejać sobie obrazki.
Pod moim tygodniem, miesiącem mam takie strony, na które wchodzę rzadziej, jak moja poranna, wieczorna rutyna i kontrolowanie moich finansów. Chciałabym wdrożyć to w nawyk, żeby wpisywać wszystkie moje wydatki na tej stronie, żeby kontrolować, na co wydaję najwięcej pieniędzy. Obok tego mam jakiś motywujący cytat i wklejoną playlistę, którą również pokazuję Wam, jak się wkleja w poprzednich tutorialach. To są moje takie idealne rutyny, które chciałabym robić, ale wiadomo, nie robię ich codziennie, to są tylko takie moje plany i jakbym chciała, żeby to u mnie wyglądało najczęściej. Następnie mamy takie trzy strony jak Wishlist, Meal Planner i Travel Inspo. W Wishliście zapisuję rzeczy, które chcę kupić. Jeżeli mam jakieś urodziny, Dzień Dziecka, święta i nie wiem, o co mogłabym kogoś poprosić, to wchodzę sobie na tą stronę i wtedy wiem, czego mi brakuje. W stronie z posiłkami planuję sobie posiłki i zapisuję różne przepisy. Specjalnie teraz usunęłam wszystko w tej tabelce, żeby nikt nie porównywał się do mojej diety, bo jak wiecie, jest to dla mnie dosyć ciężki temat. Poniżej mam listę zakupów. Dni, w które robię zakupy spożywcze, zapisuję sobie rzeczy do kupienia, których potrzebuję, albo nie wiem, przypomną mi się w pewnym momencie siedząc na uczelni. A poniżej mam tabelkę, z której jestem najbardziej dumna, czyli moje przepisy. Cały czas aktualizuję tą stronę i nie mam ostatnio czasu, żeby zabrać się za uzupełnienie jej bardziej, ale kiedy nie mam pomysłu na posiłek, wchodzę sobie tutaj i patrzę, co mogłabym sobie dobrego ugotować, upiec, zrobić i tak dalej. Wchodząc na przykład na banana bread, mam zapisane wszystkie składniki, których potrzebuję i przygotowanie. Chciałabym mieć tak zrobione większość tych przepisów i mam nadzieję, że po sesji mi to się uda. Lecimy dalej. W Travel Inspo mam wszystko odnośnie moich wymarzonych podróży lub jakichś wyjazdów, które mam w planie. Zapisałam sobie tu strony, których używam, planując moje podróże, jak Airbnb, jakieś Skyscannery, Booking, a poniżej mam taką moją vision board w formie galerii z miejscami, które chciałabym odwiedzić. Na dole zrobiłam sobie jeszcze tabelkę moje podróże, gdzie aktualnie znajduje się jedna zaplanowana podróż, którą muszę sobie ogarnąć, jak koncert Harry'ego Stylesa w Hamburgu. Uwielbiam tą stronę, szczególnie z moją vision board. Przechodząc dalej, mam stronę, gdzie planuję mój content na social media. Nie będę Wam za dużo tutaj pokazywać, bo większość to są jakieś moje pomysły na różne projekty, filmiki, przepisy, TikToki, zdjęcia na Instagrama, czy planowanie w formie kalendarza, kiedy co mam wrzucić. Przy każdej platformie mam stronę z pomysłami na filmiki, zdjęcia i tak dalej i statystyki, gdzie co miesiąc wpisuję, ile przyszło mi obserwujących, żebym mogła widzieć progres, który robię. Kontroluję też filmiki, na jakim są etapie, jak na przykład chciałabym nagrać tydzień śniadań, to kiedy go nagram, przenoszę go do formy nagranej i z tej strony w sumie to tyle. A teraz przejdziemy sobie do strony, z której nie lubię korzystać, ale zbliżająca sesja każe mi to zrobić, czyli studia. Na samym początku ustawiałam sobie jakieś tło, które wzięłam z Pinteresta. Tutaj za pomocą Change Cover możecie sobie wybrać wasze zdjęcie.
albo zmienić położenie tła. Następnie, jak możecie zauważyć, mam tu wszystkie moje przedmioty, które aktualnie mam na studiach, jak mikroekonomia, technologie informacyjne, podstawy rachunkowości. Każdy przedmiot jest u mnie osobną stroną, gdzie odhaczam sobie projekty, wykłady do nadrobienia, notatki, które muszę zrobić, załączam jakieś pliki, które wysyłają nam wykładowcy, tak żeby wszystko mieć w jednym miejscu. I na przykład w zarządzaniu finansami przedsiębiorstwa odhaczam sobie, kiedy zrobię dany temat, ale tak wygląda każdy przedmiot. Jeżeli nie wiecie, jestem na drugim semestrze na kierunku zarządzanie w W S A I B w Gdyni. Obok mam moją playlistę do nauki, odnośnik do strony wirtualnego dziekanatu. Mam też stronę, która nazywa się Exams i tutaj zapisuję sobie wszystkie zaliczenia, projekty do zrobienia, deadline'y, terminy kolokwiów, w którym mam w najbliższym czasie. To również mam w formie tabelki. Na razie nie znam wszystkich terminów na drugim semestrze, ale zapisałam sobie te, które już wiem, że będę miała i to w sumie tyle z tej strony. Na tej stronie ze studiami mam jeszcze listę do zrobienia przed sesją. Zapisałam sobie tu wszystkie moje braki, wykłady, które muszę nadrobić. I już ostatnim odnośnikiem na mojej stronie głównej jest strona, na którą wchodzę najrzadziej, ale nie wyobrażam sobie mojego Notion bez niej, ponieważ na początku roku zapisałam sobie tu wszystkie moje cele, wizualizacje, manifestacje, takie bardziej spiritual rzeczy. Wchodzę na tą stronę, kiedy nie mam motywacji i kiedy chcę sobie przypomnieć, po co to wszystko robię. Na tle mam moją vision board na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, który tworzyłam w jednym z filmików. Motywujące cytaty, uwielbiam je wklejać w tej aplikacji. Mam tu listę rzeczy, które sprawiają, że jestem szczęśliwszą osobą. Niżej mam dwie listy, których nie chcę pokazywać, bo są to moje takie wielkie, wielkie manifestacje, największe cele YouTube'owe, życiowe, personalne i nie tylko. I mam jeszcze dwa odnośniki do kolejnych stron. Na tej, jak widać, zapisałam sobie cele na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wszystko Wam teraz to zasłonię, bo nie chcę, żeby ktoś widział moje cele, ale to są moje takie główne cele, które aktualnie chcę realizować. I też sobie zapisałam listę, jak tego dokonam, bo jak wiemy, samo zapisanie naszych celi nic nie da, trzeba zacząć działać w tym kierunku, więc mam tutaj pomysły, jak mogę te cele zrealizować. A na stronie Soul mam taki bardziej pamiętnik, mój brain dump, mam wklejoną jakąś taką randomową playlistę ze Spotify'a z spokojną muzyczką, moje comiesięczne podsumowania. Pod koniec każdego miesiąca odpowiadam na dziesięć krótkich pytań, ustalam cele na nowy, zapisuję, co poszło dobrze, co poszło źle, co jest do poprawy. Taki mój internetowy pamiętnik. Poniżej mam takie ostrzeżenie, żeby nie ruszać tej strony aż dwa tysiące dwudziesty pierwszy, oj, tu nie zmieniłam, dwa tysiące dwudziesty drugi się nie skończy, ponieważ na początku tego roku napisałam sobie list do samej siebie, który chcę otworzyć dopiero w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
A pod koniec tego roku odpowiem na te pytania i zobaczę, do czego doszłam, czy zmieniłam się jakoś. Sama jestem ciekawa, jak to zupełnie. Jak mówiłam, jeżeli moje Notion Wam się spodobało, to w opisie zostawiam Wam link do mojego szablonu. Możecie go sobie pobrać, zmienić, podpasować pod siebie, ponieważ w Notion kocham to, że wszystko możecie sobie dopasować tylko i wyłącznie pod siebie. Niestety jest dostępne tylko w języku angielskim, ale mówię, dzięki metodzie prób i błędów, jak będziecie się bawić tymi tabelkami, jestem pewna, że każdy jest w stanie to ogarnąć. Ja teraz dopiszę sobie kilka rzeczy do zrobienia przed sesją i zaplanuję sobie dzisiejsze popołudnie, bo już zrobiła się godzina szesnasta trzydzieści i wypadałoby coś zrobić, także zabieram się do planowania. Ogólnie to poprzednią sesję miałam praktycznie całkowicie zdalnie, a ta niestety nie zapowiada się, żeby taka była. A ostatni poważny egzamin stacjonarny, który pisałam, to była matura, więc może być dosyć zabawnie i trochę mnie to stresuje, bo czuję, że wypadłam z takiego trybu nauki, jaki miałam w liceum, ale staram się być dobrej myśli, bo nastawienie gra tu bardzo kluczową rolę i bardzo Wam to polecam, jeżeli nie macie motywacji. Nie dołujcie się, tylko znajdźcie takie małe rzeczy, które będą Was właśnie pchały do działania. U mnie jest to na przykład to, jeżeli zaliczę wszystko w pierwszym terminie, to będę miała dłuższe wakacje i będę mogła dłużej korzystać z pięknej pogody, która jest aktualnie za oknem. A teraz jak poświęcę trochę dłużej czasu nauce, nic się nie stanie, ale później za to sobie podziękuję. I w ogóle jak zaczynam naukę, to zabieram się za te najgorsze rzeczy, żeby też je mieć z głowy i potem jak już jestem trochę zmęczona, to biorę się za te przyjemniejsze rzeczy, które nawet lubię robić, ale trzeba wyznaczyć sobie priorytety. Idealny zestaw do nauki, kawka i lody. Dajcie znać, jaki jest wasz ulubiony smak kaktusa, bo ja uwielbiam te, które mają najwięcej polewy i mogłabym jeść samą tą polewę, przysięgam. Ogólnie pomimo tego, ile mam nauki, staram się rozplanować to tak, żeby uwzględnić też przerwy i odpoczynek, bo to dla mnie też gra kluczową rolę, żeby nie wymagać od siebie za dużo w jednym czasie. Cały czas korzystam z techniki Pomodoro, czyli dwadzieścia pięć minut pracy, pięć minut przerwy.
Ale kiedy pracuję już tak godzinę, półtorej i czuję potrzebę, żeby odpocząć trochę dłużej, to pozwalam sobie na to. I też w tym czasie, kiedy odpoczywam, staram się nie przeglądać TikToka czy Instagrama, tylko na chwilę wstać od biurka, porozciągać się, zrobić jakiś pilates, wyjść na spacer z psem albo właśnie coś przekąsić, żeby zregenerować swoje siły i potem wrócić do mojego zwykłego trybu nauki, czyli dwadzieścia pięć minut pracy, pięć minut przerwy. Smacznej kawusi, a ja lecę dalej. Przede mną nadrobienie notatek z mikroekonomii, z którą bardzo się nie lubię. Mamy godzinę dziewiętnastą, nie wiem, kiedy to zleciało. Nadrobiłam notatki z podstaw marketingu i z mikroekonomii. Zrobiłam też parę zadań na taką matematykę finansową. Mam już dosyć siedzenia przy biurku, więc przejdę się pewnie teraz na spacer. Zrobiłam już sobie to-do listę na jutro, bo ja jednak jestem osobą, która musi też zapisane mieć wszystko na kartce. Wydaje mi się, że już nic dzisiaj nie zrobię na studia, bo moje oczy już bolą od patrzenia w monitor i w ogóle. Ale i tak jestem bardzo z siebie dumna, że nadrobiłam tyle rzeczy. Powinnam częściej nagrywać takie study vlogi, bo bardzo mnie one motywują. Możecie mi napisać, czy je lubicie, bo ja mam wrażenie, że cały czas na nich się powtarzam, a nie chcę w kółko mówić o tym samym. Pójdę zaraz się pewnie też wykąpać, zrobić taką moją wieczorną rutynę. Staram się wieczorami za dużo nie siedzieć też na telefonie, przez to, że cały dzień na studiach patrzę na laptopa albo iPada. I też dosyć wcześnie rano wstaję, więc wieczorami szybko robię się zmęczona. Miałam już dosyć biurka, więc przeniosłam moje stanowisko na łóżko i myślę, że już nic ciekawego nie będę dzisiaj robiła. Pewnie zacznę montować ten filmik albo poczytam książkę. Aktualnie czytam Ugly Love od Colleen Hoover. Chyba nikogo to nie dziwi, że od Colleen Hoover, więc w tym miejscu będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że taka forma filmiku Wam się spodobała. Jeżeli tak, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie subskrypcję i łapkę w górę. Zapraszam też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie niedługo pojawi się plansza z odliczaniem do wakacji. Jeżeli tak jak ja macie przed sobą jakieś ważne egzaminy, pamiętajcie, że dacie radę. Zostało już tak niewiele i niedługo wakacje i będziemy mogli wreszcie odpocząć. Ja Ci jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Do następnego filmiku i cześć!